To kiedy zeskrobowałem sobie shorty, znalazłem tą, tą reklamę. Nic. Nie do ciebie. Nie do ciebie. Tak, to jest słownie podróba. Słuchaj, to jest podróba. I ten podróba Brookhaven. <laughs> A, już mam, już mam zainstalowaną. Czekajcie chwilę. Okej. Oczywiście musi być reklama. Nie dziękuję. Jezu, ile reklam. Co to jest? Czy to widać jak A I? Czy to jest A I? Ja nie mogę. O, kolejna reklama. Kolejna reklama. Jakaś podróba Robloxa, X D. Czekajcie, to sobie zainstaluję na kolejny odcinek. Oczywiście potem to odinstaluję, bo to jest mi niepotrzebne. To będzie tylko do odcinka. Tylko to... Dobra, w ogóle pominąłem całe intro, bo to było in intro. <laughs> O nie, nie dziękuję za... Ile to kosztuje. Kosztuje tak jak... Nie no, nawet nie pokazali, ile, ile to kosztuje. Fajnie. Zielona sowa mi się trafiła. Taki przypadek.
Right. Wow.
Dobra, jestem. Dobra, no to ciągle muszę coś wybierać. Czy to jest jakiś żart? Machine. Proszę was, no już przestańcie mi. Noż, ja nie mogę. Ile ja to będę mieć tego wybierania? Fajnie, no ale nie dziękuję. Daj mi. Dajcie mi to grać, no. Bo ja, nie, ja zaraz jak, jak się coś, jak będzie ta gra aż tak, tak, tak będzie wredna, to, to ja jej daję jednak gwiazdkę. Rabarbar. No szkur. Nie wiem, wybieram losowy helikopter. Proszę was, no już. Ty, no nigdy ja nie zagram. Ta gra ma za dużo pytań. Ta gra ma za dużo pytań, widzowie. A w ogóle subskrybujcie, lajkujcie. Proszę was, bez pytań, proszę was. I tylko, a was, właśnie subskrybujcie, lajkujcie. Wiem, że to powtórzyłem, ale już nieważne. I... O, wreszcie! No wreszcie, jak wyglądam? Wyglądam jak Janusz. To dosłownie Janusz sto trzydzieści. sto trzydzieści metrów. <laughs> Z D K. A tak... Zobaczmy sobie. A masz, a masz. Mogę bić? Nie mogę bić, czemu? Nie mogę bić, fajnie. Fajnie, nie mogę bić. Co to za reklama to jest? To? O, okej. Aha. Nie.
Dobra, jaką dziewczynę. Dobra się. No co? I nagle się samochody już nie spawnują? Łof. Nie no, reklama, serio. O, znowu zielona sowa. No Jezu. No. Fajnie, tylko że i teraz są jeszcze lagi. I ten w ogóle ten skin jest trochę... Ten, ta twarz jakby jest, nie jest fajny. Czy no może nie fajnie, trochę scary. Dobra. Bo mi wywaliło aplikację, widzowie. W ogóle mi trochę co chwilę mi wywala. Tam wywali mi nagrywanie, nie wiem czemu. O, fajnie, nic się nie, nic się nie zapisało. Nic się nie zapisało. No nie muszę, ja będę musiał wszystko tam, znaczy będę musiał znowu zaznaczyć wszystko od nowa. No mi się nie jest to, no, widzowie, to jest tyle tam pytań. Wyście, wy, wy sami byście, byście wam się odechciało. Ale muszę nagrać przynajmniej z trzy minuty tego odcinka. Bo się nie trzy, tylko dziesięć minut przynajmniej tego odcinka, żeby w ogóle ocenić to. Dobra, super. Super. O Jezus, więcej reklam. Nie. Się nie chce. No ja nie mogę. W ogóle to widzę, ale zobaczę, czy tam w ogóle widać, że to jest zrobione przez A I. Fajnie. Jeszcze używają e, fejkowych sztuców. Widzicie te, widzicie ten napis Game Intro? To są dosłownie, to są dosłownie, są nie, ten e, fejkowe sztucy z Robloxa. Oj, <laughs> no to samo. Kiedy, kiedyś będzie jakaś inna reklama jak Duolingo czy Coloring Book. Albo w ogóle, żeby nie było reklam. Jeszcze lepiej byłoby dla mnie. Dobrze. Ja, no bo to jest tak, jest tak słaba gruba i za dużo reklam. Mogę, dziękuję, play. No tak, ale reklama musi być. Dobra, teraz wybieram Modern City po prostu. No ja nie mogę. Ta sama reklama. Czemu nie ma innych reklam? Albo w ogóle, żeby nie było reklam. Mówiłem.
A w ogóle, w ogóle tam nie wiem, czy to widzieliście, ale jak... Nie wiem, czy w ogóle czy to widzieliście, ale na początku jak, tam jak mi się skaszowała gra, to, to mi ten, to mi się poka pokazało mi się, że pokazało mi się, że to zrobione to są z, u, ten zrobione z Unity, dlatego pewnie ta, dlatego jest taka słaba ta gra, bo zrobiona przez Unity. To by dlatego pewnie, bo jest taka słabo, słabo zrobiona. A i tym bardziej, że te obrazki są bardzo A I. No to już te same reklamy są, halo. Że mogą być... No tak, i się zaczynają dwadzieścia tysięcy pytań. O matko. Nigdy to się nie skończy. Mm. W ogóle mnie się, tam ciągle mi wywala nagrywanie, nie wiem czemu. Ale fajnie w ogóle, ale też, też trochę dobrze, bo mi się robią takie fajne klipy, więc nie. Okej, oczywiście, dobra, zapisało mi się, nie muszę, bo ten by musiał, by musiał, że nie pamiętam co już nawet, ale się zapisało, że, że mi zrobiłem już jedno zadanie. No patrz to. A fajnie. Fajnie, że to się nic nie... Aha, dalej mi pokazuje to. A nie, dobra, pokazuje mi, że co jakiś czas. Siema.
Hello, how are you?
Czemu ona ma męski głos?
I am fine. What is your name? My name is Ellie. Tell me about this city. Be aware this city is you have to kill all gangsters.
Mi, mi, mi. Super. Next. Kill all enemies. No i reklama. Dobra, sorry widzowie, ale ja już nie wytrzymam. Dzięki za oglądanie. Nara. No i ja, subskrybujcie, lajkujcie. I ja wam, ja wam nie polecam tej gry. Jeden na jeden, jeden, to w ogóle to, wiesz co, jeden, jeden, zero na dziesięć. zero na dziesięć, w ogóle nic ciekawego.